Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich w filmie na Top Ligi Europejskie. Dzisiaj będzie trochę krócej, dużo krócej. Przelecimy sobie tylko tablicowo po wszystkich topowych ligach. Będą oczywiście kupony, będą kupony tygodnia. No, ustawiamy wszystko pod challenge. Jutro zaczynamy nowy projekt. Więcej o tym powiem oczywiście pod koniec filmu. Ja Was zapraszam do oglądania, ale najpierw partnerem kanału jest firma LVBet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to 2000 zł, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie LVBetu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu SPORTPREDICTIONS. Tak jak mówiłem, moi drodzy, dzisiaj trochę szybko, polecimy sobie tylko tablicowo z typami bez analizy. Za tydzień już będzie normalny film. Ja też wróciłem dopiero tak naprawdę do kraju z dwudniowym opóźnieniem. Jakieś dziwne akcje na lotniskach, masakra jakaś, ale wszystko się opóźniło. Do tego zaczynamy projekt, trzeba te maszyny wirtualne poustawiać. Trochę z tym roboty jest. Oczywiście wspomnę o tym pod koniec filmu, ale lecimy już z polską Ekstraklasą. Na początek mamy Piast Gliwice z Widzewem Łódź na jedynce za 2,40. Górnik Zabrze nie wygrywa z Radomiakiem. Uważam, że zremisuje, mimo że ma potencjał na wygraną. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy się przechylić w którąś ze stron, no to przechylilibyśmy się w stronę drużyny gości. Uważamy jednak, że Radomiak na swoim boisku jest w stanie tutaj wywalczyć ten jeden punkt, czyli remis 3,35 za to płacą. Będzie to klasyczny remis 1-1. Lechia z Niecieczą również remisowo. Ostatnio Lechia nawet pokazuje dość dobrą grę, dość składną, ale uważam, że są to drużyny na podobnym levelu, tak więc 4-0, dość bombkowy remis. Myślę, że dość realny i również klasyczny, czyli 1-1. Korona Kielce u siebie podejmuje Cracovię i może wygrać z Cracovią, 2,40 za to płacą, 3-1, duża rozpiętość goli, tak więc tutaj over przed szereg. GKS Katowice z Pogonią Szczecin, delikatna dla mnie niespodzianka, ale jak widzicie na kursach Pogoń jest uważana za underdoga, co mnie bardzo dziwi. Też mnie dziwi ta rozpiętość ta kursowa. Uważam, że z analizy również wychodzi GKS Katowice, tak więc jedziemy w jedynkę, 2,45 na GKS. Arka Gdynia przegrywa z Rakowem Częstochowa u siebie, 2-0 za to płacą. Jagiellonia Białystok na wyjeździe wygrywa z Zagłębiem Lubin 2,45. Wisła Płock Lech Poznań, tutaj niespodzianka, ale 3,45 płacą za Remis w tym meczu. No, Lech powinien być faworytem mocnym, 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 tyle że no, aktualna forma Lecha Poznań, do tego dochodzą puchary. No, Wisła Płock prymuje w naszej polskiej ekstraklasie i póki co dobrze się z tym trzyma, tak więc myślę, że podział punktów będzie tutaj mocno sprawiedliwy. A na zakończenie Legia też da ciała z Motorem Lublin. Motor im nie leży, jeśli zauważyliście, jeśli chodzi o mecze Legii. Zawsze się trudno gra przeciwko Motorowi, tym bardziej na ich boisku, tym bardziej, że również są te problemy nie dość, że kadrowe, to jeszcze trenerskie i no, puchary europejskie a propos Legii Warszawa, tak więc to wszystko skłania się ku temu, że no, Legia może nie wygrać tego meczu, tak więc my tutaj oponujemy za remisem. Jeśli chodzi o kupony z Ligi Polskiej, no to mamy na pierwszym Jagiellonię Białystok po całości i over bramkowy w meczu Motoru Lublin z Legią Warszawa. Drugi kupon to Raków Częstochowa po całości i mamy dwie bramki przynajmniej w meczu Korony Kielce z Cracovią. Ja uważam, że to będzie więcej bramek i tak, i tak, ale ładnie za to płacą. Mamy Ligę Angielską teraz i Premier League. Manchester City gra z Leeds United. Pierwszy mecz, no Manchester City ostatnio nie w formie w pucharach europejskich, dość cieniutki mecz. Uważam, że troszeczkę się to zemści. Zemszczą się na najbliższym rywalu, na Leeds United, który przyjedzie do Manchesteru i myślę, że dostanie niezły wpierdziel. Tak więc tutaj rozpiętość golowa również handicapowo, no ale kurs jest niski, 1,25 za wygraną gospodarzy. Brentford gra z Burnley, powinna być łatwa wygrana, bo Brentford wzbija się na takie wyżyny swoich umiejętności, aktualnych umiejętności, no bo ta drużyna była pozycjonowana przeze mnie dużo wyżej, w tej chwili jest na takim średnim levelu, ale z Burnley sobie powinni poradzić. Sunderland z Bournemouth, tutaj bombkowy remis, znaczy bombkowy, nie aż tak bombkowy, bo 3,25 to nie jest bombkowy, no ale Bournemouth powinno być mocnym faworytem, z tym, że Sunderlandowi coraz lepiej idzie w lidze, tym bardziej gdy gra u siebie. Everton, Newcastle gramy dwójką za 2,80, przepraszam, gramy jedynką za 2,80, to jest niefaworytem. Everton jest niefaworytem oczywiście, no po mocnym boju w pucharach europejskich Newcastle będzie trochę przemęczony, tam też są różne problemy kadrowe, jeżeli chodzi o Newcastle, stąd ten wybór, szczególnie linia defensywna jest tam ucierpiała, tak to można ująć. Uważam, że Everton to wykorzystał. Everton gra bardzo twardą grę, gdzie no Newcastle musi też troszeczkę oszczędzać już tych zmienników, ponieważ no, ten skład nie jest aż tak szeroki, tak więc ja tutaj uważam, że mogą dostać 2,80, nie faworytem jest Everton, gra u siebie, będzie twarda gra, tak więc gramy jedynką. Tottenham gra z Fulham u siebie, dość ciekawy mecz derbowy.
Na pewno dużo wymian będzie w tym meczu. Fulham też słynie z takiej wysokiej, agresywnej gry. Jeżeli chodzi o kartki, jak widzicie, tutaj mamy underowy czynnik, ale uważam, że będzie na granicy, czyli będą 4 karteczki, będzie dynamiczna gra na pewno, w zależności od sędziego. Do takiego meczu będzie sędzia jakiś taki bardziej pobłażliwy dany na pewno. U siebie Tottenham powinien jednak przechylić szalę zwycięstwa, tak więc zebrać 3 punkty, 2-0 za to płacą. Crystal Palace u siebie nie zostanie pokonane przez Manchester United. 3,45 płacą za remis, remis klasyczny 1-1, czyli ulubiony wynik u siebie drużyny Crystal Palace. Aston Villa gra z Wolverhamptonem, to powinno być łatwe zwycięstwo za 1,50, ale bliskie, bo 2-1 typujemy. West Ham Liverpool. No tutaj Liverpool jest mocnym faworytem 60, mimo że West Ham wychodzi troszeczkę już z takiego dołka, to niestety no, Liverpoolowi nie powinien podołać. Nottingham Forest Brighton, to jest ciekawy mecz, ja uważam, że jest mocnym faworytem Brighton. Nie wiem, dlaczego tak wysoko jest pozycjonowany Nottingham Forest w przeliczeniu na kurs. To mnie troszeczkę dziwi. Ja rozumiem tam te problemy w Brighton aktualne, jeżeli chodzi o kadrę, ale no Nottingham Forest nie jest dobrą drużyną, nawet w aktualnym czasie sezonu, tak więc to zwycięstwo powinno być spokojne, może być bliskie, ale zwycięstwo drużyny Brighton i bardzo ładnie za to płacą. Chelsea na zakończenie zagra z Arsenalem. Wiadomo, że troszeczkę przemęczone już te drużyny, tak więc ciężko się spodziewać, co tu może paść. Ja uważam, że Chelsea i tak wzbiło się na wyżyny swoich umiejętności, pokazując mecze i w pucharach europejskich, i w ostatnich spotyczkach ligowych, tak więc tutaj Arsenal dla mnie powinien być troszeczkę świeższy i wygrać ten mecz za 2,10. To wszystko z Premier League, a mamy kupony. 2 Liverpool wygrywa z West Hamem i Brentford wygrywa z Burnley. Drugi kupon to po całości Brighton i Aston Villa. Takie dwa kupony z Ligi Angielskiej. Przejdziemy teraz do Niemiec, czyli Bundesliga. Na początek Lipsk wygrywa na wyjeździe z Borussią Mönchengladbach 2-0-5 za to płacą. Dość pewny mecz, Borussia Mönchengladbach troszeczkę zaczyna odbijać od tego dołka. No ale nie sądzę, żeby to wystarczyło na Lipsk. Dość mocno dobrze zorganizowany aktualnie Lipsk i dość mocno zbijający się. Union Heidenheim gramy jedynką za 1,60. Bayern wygrywa St. Pauli, ale tutaj 1,10 ten kurs jest z dupy. Werder Köln gramy jedynką 2,15. Hoffenheim Augsburg pokonuje za 1,65. Mamy dalej remis Leverkusen z Dortmundem. To będzie ciekawy mecz, myślę, że ciekawa wymiana ciosów dla kibica. Do obejrzenia tego meczu będzie sporo bramek, myślę, że powyżej 3,5, tak więc 4 bramki, 2-2, taki remis dość mocno wysoki. Hamburger Sportverein przegrywał u siebie z ze Stuttgartem. No nie ma jakichś argumentów HSV, żebym tutaj myślał nad remisem. Uważam, że zwycięstwo ze strony Stuttgartu powinno paść. Ładny kurs 2,10. Dalej mamy Frankfurt z Wolfsburgiem u siebie za 1,60 i Freiburg z Mainz za 1,90. Tak wygląda Bundesliga. Kupony z Niemiec to Stuttgart po całości i over bramkowy w meczu Leverkusen Borussia Dortmund. Drugi kupon Lipsk po całości i Frankfurt po całości. Przechodzimy sobie teraz do Ligi Francuskiej. Tutaj Metz na początek przegra sobie z Rennes za 1,90 i będzie to ładne zwycięstwo Rennes, nawet handicapowe, bo myślę, że około 2-0. Monaco z PSG zagra, no Paris Saint-Germain, tak jak wiecie, z dobrymi zespołami wygrywa, a te niespodzianki robi i czasami przegrywa z jakimś totalnym padalcem z Ligi Francuskiej, tak więc tutaj Monaco jest dość mocno pozycjonowaną drużyną, widać to w kursie, bo 1,55 jest tylko na Paris Saint-Germain, tylko aż na Paris Saint-Germain. W przypadku Paris Saint-Germain trzeba tutaj używać słowa aż. Ładny kurs 1,3, myślę, że mocna rozpiętość, bramki z obu stron, no i over bramkowe. Dalej mamy Paris FC z Auxerre i Auxerre powinno tutaj dostać. Beniaminek Paris FC jest dość ciekawie przygotowany do sezonu i dość dużo robi niespodzianek. Prezentuje taką grę mocno niefrancuską, dlatego to nie pasuje niektórym drużynom i te punkty są zdobywane przez Beniaminka. Uważam, że z Auxerre powinni poradzić 1,75 za to płacą, tym bardziej, że grają u siebie. Marsylia z Toulouse powinna wygrać za 1,5, tak samo Strasburg z Brestem za 1,80 i też handicapowo, no bo Strasburg miał swoje gorsze mecze, ale ogólnie jest to dość stabilna drużyna. Lorient, Nicea gramy jedynką za 2,35. Trochę mnie nurtuje ten kurs. Tutaj naprawdę do tego meczu mam duże zastrzeżenia i ja bym go ominął, jeżeli bym mógł, ale no dość ciekawie to bukmacherzy rozwiązują. Nie wiem, czy to nie jest jakaś podpucha tutaj. Le Havre z Lille gramy dwójką 1,80. Lens wygrywa na wyjeździe z Angers za 1,70. Jest ładny kurs i myślę, że dość pewny mecz. A na zakończenie mocno pewny mecz dla mnie. Lyon powinien rozwalić Nantes u siebie i to mocno handicapowo. Lecimy sobie z kuponami z Ligi Francuskiej. Mamy PSG i Marsylię na pierwszym, a na drugim Lyon i Lille. Takie dwa kupony z Francji. Teraz mamy już Hiszpanię. I na początek jak zwykle klasyk, czyli 1-1 remis Getafe Elche tym razem. Niżej niż 3 za to płacą, bo 2,90. Tak więc też jest sygnał do tego, że ten remis jest mocno prawdopodobny. Majorka wygrywa u siebie z Osasuną. Ciekawe, jaka teraz pogoda na Majorce. 2,30 za to płacą. Barcelona wygrywa z Alaves 1,20. Bilbao na wyjeździe ogrywa Levante 2,15. Atletico Madryt jedynką z Oviedo 1,20 z dupy kurs.
Villarreal na wyjeździe z Sociedad wygrywa, ale bramki z obu stron to chyba taki przedszereg, można tutaj wyrzucić to, że będzie both team to score, czyli obie drużyny strzelają bramkę. 2,45 płacą za zwycięstwo Villarreal. Sevilla Betis, czyli typowe derby na remis, na klasyczny remis, czyli na 1-1 i 3,30 za to płacą. Celta z Espanyolem przegrywa, jest to niespodzianka, no bo 3,70 płacą za Espanyol. Chociaż Espanyol w mocnej formie. Nie wiem, czemu taką różnicę mi tutaj dali z tym kursem. Mamy Real Madryt za 1,35 z Gironą. Chyba Real już nie odwali takiej szopki co ostatnio. I Vallecano na wyjeździe, u siebie, przepraszam, gra z Walencją. I tutaj również typujemy klasyczny remis 1-1 za 3,40. Dwa kupony z Ligi Hiszpańskiej to obie strzelą w meczu Sociedad Villarreal i Sevilla z Betisem. Drugi kupon Real Madryt i Bilbao po całości. Takie dwa kupony z Ligi Hiszpańskiej. Teraz do Włoch sobie polecimy. I tu mamy Como z Sassuolo. Gramy jedynką za 1,60. Parma wygrywa sobie z Udine za 2,55. Genoa z Veroną. Remisowo, remis underowy, no ale klasyczny 1-1, czyli na progu. 3-0 za to płacą. Juventus z Cagliari powinien sobie poradzić. 2-0, 1,30. Milan z Lazio. Niski wynik bramkowy, ale wygrana drużyny gospodarzy 1,55. Lecce Torino dla mnie bezbramkowy remis, czyli under i też poniżej 3 płacą za remis w tym meczu. Inter powinien rozpierdzielić Pizę na wyjeździe i to mocno. Oni tak lubią taki 4-0 wynik sobie zrobić Inter, tak więc uważam, że jest mocno prawdopodobny w tym meczu. Atalanta z Fiorentiną, remis klasyczny 1-1, 3,65 płacą. Napoli wygrywa z Romą, chociaż to będzie fajny, ciężki mecz dla obu drużyn. Uważam, że aktualnie Roma jest w takim delikatnym w takiej delikatnej formie spadkowej. Mimo wszystko, mimo tych wyników, uważam, że Napoli się prezentuje lepiej, dlatego tutaj na niefaworycie gramy na Napoli 2-0. Myślę, że będzie bliski wynik się plasował przez większość czasu gry. I 1-0, no i później wiadomo, że Roma będzie musiała się odsłonić, by wyrównać, to się może nie udać. Tak więc jakaś konterka i Napoli może strzelić na 2-0. Tak się dla mnie to powinno zakończyć, a na zakończenie mamy, na zakończenie kolejki oczywiście, nie tego meczu poprzedniego, Bolonię z Cremonese za 1,45. Kupony z Ligi Włoskiej. Lecce z Torino na Anderze i Atalanta z Fiorentiną obie strzelą. Drugi kupon to Milan i Milan, znaczy Inter i Milan. Dwa Milany na jednym kuponie. Typowe podwojenie. Teraz sobie pójdziemy już na Holandię i tutaj Zwolle z Heerenveen sobie zaczyna ligę. 1,75 płacą na drużynę gości. Dla mnie dwójeczka. Excelsior Breda to jest ciekawy mecz ze względu na overa bramkowego, fajnie płatnego, tak więc uważam, że tutaj można cisnąć overa. Dla mnie remis boiska 3,45. Sittard wygrywa Fortuna z Heraklesem. Ze słabym Heraklesem, ale płacą za to aż 2,05, tak więc ciekawy kurs. NEC Nijmegen, Sparta Rotterdam 1,55 na NEC. PSV Eindhoven z Volendamem sobie spokojnie poradzi, no ale 1,10 to jest dupy kurs. Utrecht na wyjeździe z Go Ahead Eagles. Go Ahead Eagles ostatnio się stawia mocno w tej lidze holenderskiej, nie wiem, co oni tam odwalają, no ale Utrecht powinien sobie z tym poradzić, 2,30 za to płacą. Feyenoord tylko 1-0 z Telstarem, bo myślę, że mały nakład sił na ten mecz wylecą, kurwa, wypuszczą, o, może tak. Bo puchary, no a z Telstarem to nie trzeba się za bardzo pocić, tak więc uważam, że jakiś drugi garnitur tutaj będzie puszczony na boisko. Oczywiście przetrenowanie będzie dla pierwszych na zmiany. 1,45 płacą za zwycięstwo Feyenoordu. Twente Alkmaar, gramy na niefaworyta, czyli na Alkmaar, który prezentuje się dość dobrze ostatnio, no i walczy o te topowe pozycje w lidze i te wysokie pozycje. Myślę, że z Twente powinien sobie poradzić, mimo wszystko, że Twente też mocno się prezentuje. Dziwi mnie ten kurs, bo 2,90 jest dość mocno wygórowany. 1,2 dla mnie z boiska, tak więc wygrana drużyny AZ Alkmaar. Ajax na zakończenie gra z Groningen. I też mnie tutaj <laughs> strofuje ten kurs 1,65. Wola Boga, tak dają Ajax już teraz, że to jest no nie do pomyślenia. Ja rozumiem, że Ajax ma słabszy moment, znaczy miał słabszy moment na początku sezonu, teraz ma znowu słabszy moment. A nie wiem, nie nadążam za tym Ajaxem. Tak czy inaczej dla mnie wygra drużyna gospodarzy za 1,65. No i dwa kupony z Ligi Holenderskiej. Na pierwszym NEC Nijmegen i overbramkowy w meczu Excelsior NAC Breda. Drugi kupon to Feyenoord i Utrecht. Takie dwa cudaki w lidze holenderskiej. No i teraz przejdziemy sobie już do kuponów tygodnia, do tych głównych. Oczywiście one trzy są. Marsylia na pierwszym i Brighton z podpórką. Na drugim mamy Raków Częstochowa, Lipsk z podpórką. Raków też z podpórką, mimo wszystko. No i Bayer Leverkusen z Borussią Dortmund na overze 2,5. A trzeci kupon to over 1,5 Excelsior NAC Breda. Bilbao podpieramy i Inter po całości. Inter rozpierdzieli tą pizę, zobaczycie. Znaczy tak myślę. 3-4-0. Ja tam stawiam 4. No i tyle, jeżeli chodzi o kupony. Moi drodzy, powoli będziemy kończyć. Ja Was przepraszam za tak krótki film bez analityki tej dłuższej, bez tej opisowej analityki. No nie takie było założenie, niestety miałem dwudniowy poślizg z powrotem do kraju. Jakieś tam dziwne rzeczy na lotnisku się zdarzały. Tak więc mamy opóźnienie, mamy też ten nowy projekt, który wdrażamy. Też się muszę tym zająć troszeczkę bardziej, na tym posiedzieć. Zależy mi na tym, by dobrze wdrożyć ten ciekawy projekt. Jeżeli chodzi o kilka informacji a propos projektu, no to zostały one wysłane chyba tylko dla listy mailingowej, z tego co się orientuję.
Nie wiem, czy informacje były wrzucane na kartę społeczności. Nie wiem, czy zespół to zrobił. Wiem, że na pewno lista mailingowa otrzymała informację pro projektu Challenge. Wiem, że jest bardzo duże zainteresowanie, że pisaliście w nocy, no bo wy oczywiście na ostatnią chwilę wszystko kurna załatwiacie, by dołączyć do tego projektu. Mieliśmy już nie wpuszczać od wczoraj do tego projektu ludzi, ale no w związku z tym, że jest tak duże zainteresowanie, tak więc przedłużamy do końca dzisiejszego dnia tą możliwość wejścia do projektu. Zaczynamy od jutra, od czwartku. Jeżeli chodzi o sam projekt, no to jest coś, czego nie mieliśmy. Nie jest to taka zwykła grupa VIP-owska jak inne, nie jest to taki zwykły nasz projekt typowo nastawiony pod wysyłkę kuponów. Jest to bardziej tam jest stosowana analityka na krótszą jednostkę czasową. Testowaliśmy to przez miesiąc czasu i te wszystkie 10 wybranych osób z listy mailingowej, które dołączyły do chęci do tego prototypu projektu, oczywiście przedłużyło ten projekt już w formie płatnej na ten pierwszy okres pracy. Stosujemy tam metodę analityczną zwaną Multi-Quadrant Expected Value Model. To się opiera na stochastycznej analizie, generalnie zmiennością z prawdopodobieństwem. Jest wielowektorowa ocena przewagi rynkowej, no i optymalizacja jednostek. My tam robimy całą opcję z stawkowaniem. Pracujemy na jednostkach, dlatego byście sobie stawki według siebie dobierali pod wasze możliwości, pod wasze kwoty. Operujemy wszystko na stawkach, robimy całą strukturę tych stawek na każdy dzień. Pracujemy w dni czwartek, piątek, sobota, niedziela. Dajemy cały przekaz stawkowania stawek na dany dzień, no i całe screeny kuponów pod każdy dzień. One są wysyłane codziennie w godzinach porannych między 8 a 10. Każdy uczestnik otrzymuje wtedy screen AKO. Tam są różne dyscypliny, ale oczywiście przeważa piłeczka nożna. No i myślę, że jest to główna taka informacja. Jeżeli nie jesteście na liście mailingowej, a chcielibyście również dołączyć, no to zapraszam do kontaktu na sportpredictions.pl@gmail.com. Mamy pewne założenia, które też były opisane w tym mailu. Limit osób zwiększamy do 50 ze względu na to, że wydłużamy ten czas dołączenia do dzisiaj.
I no dzisiaj musicie to sfinalizować, jeżeli chcecie ruszyć w tej pierwszej kolejce naszego projektu. Koszt czterotygodniowego uczestnictwa to 399. Obowiązuje bezpiecznik w tym projekcie w ramach zabezpieczenia, jeżeli chodzi o ten pierwszy okres. No i to i chyba to wszystko z takich informacji. Jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli nie macie informacji a propos tego projektu, a chcecie, to również skontaktujcie się mailowo. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejny film, który już będzie w pełnym wydaniu, z pełną analityką, około 2 godzin gadania mojego. A jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dla kanału. No i do usłyszenia w kolejnych filmach.